Siema! Witam wszystkich bardzo serdecznie w środę, w środę niepopielcową, ale na pewno będziemy coś kruszyć. Dobra, siema mordzia, słucha mnie Wolka.
Ty, ale oni w ogóle nie dzwonią po te kurwa, ten koks.
No właśnie nie wiem.
To jest nuta z tych, z TikToków.
<laughs> Ta. Ska- Kartel Talk.
<gasps>
Bo ktoś coś chce.
No, dziękuję.
Jest, mielecka zawierucha.
No, ale tylko na koncie mamy wspólne pieniądze. A gotówkę mamy oddzielnie, to jest częściej, bo ten, ten cały czas chodzi do kasyna.
<laughs> Nieprawda. Nie wiem, czy my nie odblokowaliśmy w ogóle wszystkiego.
Wiadomo, że można zautomatyzować te farmy i zarabiać pięćdziesiąt koła dziennie, ale nie no, trzeba odblokować ten. Jest jeszcze a Suburbia i Uptown.
A. No ale jak, jak, jak zdobyć dostęp do tamtych miejsc?
Jak jest się baronem. No level się wbija. Block boss musisz mieć.
O.
Dałem k***ę koksu.
No.
dziewięćdziesiąt procent szans było na to. I uśmiechnięty i powiedział i no.
No. <laughs>
I żeby zawsze dredy były umyte, to by było naprawdę znakomite. Jak będziesz jak spamował spacją na przystanku i nagle wyjdzie z przystanku, to wystrzeli ci jak... A rzeczywiście! <laughs> Jakie jaja! Ej, ale nie widzisz, raz...
Do pierwszego jackpota gramy. Możemy.
Salvador Moreno, Nito Meet Up, okej.
Ej, co jest, co jest?
Okay. To jest, to jest łapy, łapy.
Kurwa, jebać punka, ty. Ty, ale ją wykupiło, co jest? Co znikła od razu.
Nie znerfili kasyna? No trzeba sprawdzić.
Sprawdzam.
Ej, gościu chce mielecką zawieruchę. A dobra, bo on idzie do dealerka.
Jest! No i mamy to!
Nie znerfili.
Nie znerfili.
A widziałeś takiego TikToka jak ten, jak gościu puka do Benjiego i puka do tego, do Petera obok i zabija tego Petera, a Benji dzwoni na psy?
<laughs> Nie widziałem.
<laughs>
Nie widziałem akurat tego. Zostawcie subika, proszę, już, już nie mam żadnej współpracy.
Za trzy S połowy boiska.
Zostawcie mi suba, bo inaczej się nie utrzymam.
A skrzynki i kurczaki?
No wszystko mi się skończyło już. Wszystkie... Wypełniłem wszystkie, wszystkie świadczenia.
Pójdzie sześć za tego kurczaka.
<laughs> Za jakiego kurczaka?
No to... <laughs> No ten Pirate Swapa to się pojawia.
<laughs> To czemu za Fajra Słapa akurat?
To u mam... No, no ten, to u Mamona tak napisał, Wykosie tak napisał komentarz.
<laughs> To mama, no, że pójdzie siedzieć za kurczaka?
Jak była, była, a, tak, była afera skrzynkowa i Mamon ma tego kurczaka z Pirate Swapa, wiesz, który baner, to taki kurczak, taki kogut się pojawia.
No, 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 no.
I gościu napisał komentarz, pójdziesz siedzieć za tego kurczaka.
No.
<laughs> Jest, dobra, jackpot, mega Bitcoin, nara.
<laughs> A, no tam byłeś.
No. A mam cztery dychy, ku-, ty ile, wariat?
No ja.
Dwa staka ledwo, ja pierdolę, ziomek.
Ja wpłaciłem dychę. Mamy trzydzieści pięć. Ty nie wiem, czy jak ty nie wpłacisz dychy, możemy kupić <laughs> chyba ten największy magazyn, tylko po chuj nam.
Ale jaki największy magazyn? Bo podobno ta szopa jest największa, czy nie?
Nie, największy jest za pięćdziesiąt tysięcy, to jest magazyn taki.
Ej, z-, zauważyliście, że ten, że fani Realu to tacy specyficzni ludzie to są zazwyczaj? <laughs> Tacy jak VYSOTZKY na przykład.
O, dziewięćdziesiąt dwa procent szansy na sukces. Oj, <laughs> no i Mac Cooper będzie wystrzelony teraz.
Fani Barcelony to są tacy, wiecie, no spoko, Real przegrał, no trudno, chłopaki, następnym razem może wygracie, a fani Real są tacy, je tą Barcelonę pierdoloną i tak stawiają se włosy na żel, kurwa, chodzą w tych, no, chodzą, chodzą w korkach, kurwa, na co dzień, w takich halówkach, kurwa.
Tak, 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 do, do, dokładnie tak jest, dokładnie tak jest. Dobra, przegrali to przegrali z tym.
Tak.
O, tylko Real, Real.
<laughs> Nie każdy, no wiem, że nie każdy, ale stereotypowo.
To jest Billy? Jak Billy... Jak Billy sam, kurwa, Cox tutaj, kurwa, metamfetaminę robi. No, to teraz, kurwa, robisz na pewno. Z, z, w ogóle zacząłem, zacząłem Breaking Bad oglądać specjalnie teraz od nowa.
Kurwa, i się mieli. <laughs> Nie no, ja pamiętam, co się tam działo.
Zacząłem oglądać, a, ale no tak, dlatego zacząłem oglądać od nowa, ale chcę ogólnie ten, przejść teraz Breaking Bada, Better Call Saul i ten.
To lepiej chronologicznie zaoglądaj Better Call Saul do któregoś tam odcinka.
I... Nie, właśnie nie chcę, właśnie nie chcę. Bo uważam, że...
Tak jest najlepiej.
Nie, właśnie uważam, że jak wszystko obejrzę po kolei, nie że chronologicznie, tylko wszystko po kolei, to będę wiedział po prostu o, o C B, nie? Dobra, kupuję car wash.
Dobra.
Dobra, kupione, mamy car washa. Gdzie jest car wash? Tutaj chyba, nie? Ta.
Właśnie nie pamiętam. Gdzieś obok ciebie jest.
Ta.
A ty masz hajs, żeby wrzucić?
Szóstkę nie mam. Szóstkę można wrzucić.
To idę. sześć tysięcy. No dobra, już dwanaście tysięcy jak się będzie mieliło na dwadzieścia cztery godziny, to jest sporo. Ja się nawet, ja zapominam zobaczyć, jak oni reagują na ten, na ten koks, co zrobiłem. Pa, Benji z koleżką idzie. Właśnie mu sprzedał ten, sprzedał dobry Towix.
Ty, Benji!
To mój koleżka, został go. A, to pies. Ale to niemożliwe, bo przed chwilą go widziałem, to jego brat bliźniak chyba.
Benji na zmianie, kurwa, robi. Ale pa, jak dobrze uda udaje, że się nie znamy, nie?
Nie, przed sekundą go widziałem. To musi być jego brat bliźniak stary, bo jak przed chwilą się widziałem z Benjim. Zebrałem od niego hajs przed sekundą.
Aha. Potwierdzasz to?
Potwierdzam. Idź do Lombardu i sprzedaj mu chawę jak Dalton. <laughs> Pierdolę.
Mucha mam.
Właśnie nie mam co robić za bardzo w tej grze. Czekam, aż ogarnę, ogarnie się ten koks, kurwa.
No.
I taką się nie sprzedaje za bardzo. Raczej, raczej ostatni dzień, widzowie.
Pewnie...
Musi być jakiś większy update, żebyśmy to wrócili do tego.
Ta. Pewnie dałoby się to jakoś bardziej zautomatyzować, no ale no co tu kurwa robić więcej?
Bez sensu. Jakby to zautomatyzować, to bez sensu już by w ogóle by było.
Szczerze. No to byśmy tu co, ali kurwa i...
Dochodzisz, kurwa, i zbierasz hajs. Ale pewnie wejdzie jakiś update. Przede wszystkim to pre- jak premiera będzie, to pewnie zagramy.
No.
Bo to jest kurwa beta, także.
Ale premiera to od nowa. Za niedługo też ufoków i koniec. Wszystko co dobre szybko się kończy, tak?
W Polsce są widoczne.
Oby ufoki nigdy się nie skończyły, a kiedy taki dzień nastąpi, mam nadzieję, że odpalisz w końcu Baldurka i będzie co oglądać przez dwa miesiące.
Coś tak jest, kurwa.
Nie no, Baldura chyba na Twitchu nie będę streamował. Chociaż kurwa.
Ale twoi, twoi dealerzy mają siedem koła na sobie. Gierka świetna, ale na streama tragedia. Kupcie sobie w, z Olszą w ammo i codziennie rozstrzeliwujcie te psy, poli, te kurwy policyjne, żeby nie przeszkadzały. Genialny, stary. Zaraz to robimy normalnie. Ej, właśnie, jak jest nazwisko Lewandowski, to jakie jest nazwisko od prawego? Prawend- Prawandowski?
Prawandowski.
Rupert von Löwenstein. To był, <laughs> to był mój ulubiony, ulubiony fanpage na Facebooku, chociaż uwielbiam Roberta Lewandowskiego i bardzo szanuję to, jakim jest sportowcem. To był taki fanpage <laughs> na Facebooku. A i na początku się nazywał Jebać antypolskiego zdrajcę narodu <laughs> Roberta Lewandowskiego, a potem antypolski zdrajca Lewandowski. I na przykład, <laughs> a ma numer dziewięć, nie? To <laughs> na zdjęciu w tle było tak, jego zdjęcie, tak wiesz, e, napisane Łamaga, tylko zamiast G było ten, to jego zdjęcie z, z koszulce z numeru dziewięć. <laughs> I nazywali go Rupert von Luwen, Luwenstein, bo jeszcze grał w Bayernie wtedy.
<laughs> Ripper von Luben. Elo.
E, siema, wariat!
<laughs> Siema.
Ej, jo, jo, pa.
Siema, yo, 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 yo.
Ej, bo dzwonią po psy, kurwa.
O kurwa. Ej, ej, kurwa, co ty? Ty kurwo, otwórz. Dobra, bo nie mogę otworzyć, ty.
Ej, ora, bo to śledztwo jest.
Ja pierdolę.
Dawaj do kasyna uciekamy, tam nas nie złapią.
Dobra. O kurwa.
Ej, tutaj, ej, widzą nas.
O kurwa, ile pał!
Ej, ja strzelam do nich normalnie.
Tak?
Ej, jest napisane wanted dead or, or, or alive, a ja nie mam tego.
Tak.
Nie mam, kurwa, amunicji.
Ja mam dwa naboje.
Dobra, sp- spadam na desce.
Dobra, zabiłem jednego glinę. Odjebałem skurwa.
Ja nie mam amunicji, uciekam.
<laughs> Ja też już nie mam więcej.
Ale e, tu ro roi się od glin ogólnie.
No chyba się naćpam, szczerze.
Cholera, tu roi się od glin.
Zaraz zaroi się tu od federalnych.
A no. Ja się schowałem w, w, u prezydenta w domu.
Dawaj, zrobimy ostrą rozpierduchę na, na kwadracie.
Chciałbym kiedyś przejść przez cały proces robienia kokainy.
W prawdziwym życiu?
Tak, tak po prostu. Z ciekawości, żeby...
Zobaczyć, z ciekawości, no ja też.
Ta, żeby zobaczyć, jak to wygląda.
Broń Boże, nie chciałbym sobie zapisać receptury w notatniku.
No, <laughs> no nie, nie, ale po prostu naprawdę chciałbym wiedzieć, jak to wygląda. Jak oni to w tych kurwa B, B...
Na pewno są, do, są dokumenty o tym, ja, ja widziałem kiedyś, oni tak normalnie...
No ale w tych dokumentach tak nie pokażą ci kurwa dokładnie.
Te li... Nie, właśnie widziałem taki, że normalnie koleś był jakby w środku, kurwa, tego, w środku dżungli, kar- z jakimś, z jakimś kartelem.
Tak, tak, to ja, ja, też, ja, ja też to widziałem, tylko że chciałbym, wiesz, dokładnie poznać proces, nie?
Dawaj do kasyna, stary, bo to już maszyna rozgrzana. E, pały przy kasynie węszą. Ale jak się zamknie drzwi, to już ten.
No, no to ależ mogą nos pompkę cmoknąć, kurwa. Dawaj, robimy.
Dobra, ja gram na dwóch. Ty graj na trzech.
Ja też. Nie, ja na dwóch też. Tamtego nie ruszamy.
Nie. Nie, tą trzecią to pierwszy, ten lepszy.
Dobra. No dycha, kurwa, dycha, to jest, to jest... My tu po dyszkę przychodzimy.
Dobra, idę. Na Blackjacka tysiąc stawiam. dziewięć mam, hit. dziewiętnaście, no to stand. A będzie miała Blackjacka na pewno, kurwa, szmata je.
No to stand. To jest oszustka pierdolona.
czternaście. O jest, overall. piętnaście. dwadzieścia dwa, essa.
No i jackpocik, no i jackpocik, proszę pana.
Powinny być, każda, każda różna powinna być. Tu owocki, tutaj kurwa pudzia, pudzianator. A bo tam jest inna gra jakaś.
No tak.
Co to jest? Czarne-czerwone to jest po prostu.
No ale nie, bo tu później mnożysz. Zaraz ci pokażę, <laughs> tylko muszę wygrać. Pa, dajesz.
osiemnaście stand.
O, jest czerwone. I teraz obstawiasz, czy będzie wyższe, czy niższe niż siedem. Dobra, dam wyższe. Kurwa.
Ale mogę wyciągnąć jak jest razy dwa, czy nie?
No i jackpocik kolejny!
Lewy na trzy zero, ja pierdolę.
Lewandowski, bo jak na swój wiek, to on jest jakimś dopierdolonym piłkarzem, nie?
No jest chuj, stary. Nigdy nie będzie takiego piłkarza już w Polsce. Co robisz na ten, na majówkę?
O, owcem. Nie wiem jeszcze, chyba nad morze jedziemy.
A w jakie miejsce?
O kurwa, wiesz co, nie wiem, to gdzieś obok Szczecina.
Przecież Szczecin nie jest nad morzem.
<laughs> Jak nie?
No czekaj, ja już muszę zobaczyć to.
<laughs> No co ty, kurwa. Krystian.
No Szczecin nie jest nad morzem. Zalew Szczeciński jest w Szczecinie.
Serio Szczecin nie jest nad morzem?
No nie jest. Szczecin, ze Szczecina jest blisko do Niemiec na przykład.
No, nie jest nad morzem Szczecin?
Naj, najbliżej, najbliżej masz... No gdzie? Do, ze Szczecina nad morze masz... Teraz ci powiem. Szczecin, na przykład Świnoujście albo Międzyzdroje. Świnoujście.
O, to do Międzyzdroi jadę.
Półtor, półtorej godziny masz ze Szczecina do Świnoujścia. To jest sto, sto kilometrów.
Mam pytanko co do Olszy, kiedy było twoje największe doświadczenie, jeśli chodzi o mójskę i dlaczego? Czy to był Hillwagon? Pozdrawiam cieplutko.
Spocony Jan dla, dla drugi. Największe doświadczenie, jeśli chodzi o muzykę. Jak ten, jak szedłem na backstage do Kaliego i tam siedziały takie wielkie chłopy, parki, a w tym czasie Mata przebiegał ubrany w różową piżamę, bo się spieszył na, na koncert.
<laughs> Ciekawe, co, co tacy artyści pokroju właśnie Kalego sobie myślą o takim macie na przykład.
No ciekawe.
O.
Dobra, idę kupić amunicję, kurwa, i robię jazdę z tymi psami. Bandycka jazda.
Nie no, to czekaj. Na, na następny dzień, normalnie w biały dzień.
Nie mam stary tyle. Dawaj, najlepiej to podejść tu furgonetką, kupimy amunicji.
<laughs> Tyle, tyle amunicji? Kupi, kupimy amunicję i będziemy do nich strzelać i wyciągać z wana.
No.
Dobra, robimy teraz zadymę normalnie?
No dawaj tutaj.
No to czekaj, idę magazynki kupić.
Dawaj tu wariat, bo tutaj mam radiowóz policyjny normalnie se stoi na naszym rewirze.
Dobra.
Chyba coś mi się w dupie pojeba.
Dobra, ja jestem gotowy. Gdzie jesteś? Siema mordzia.
Elo, pa.
Zapały je. O kur...
Oj, kurwa.
Leży.
Leży jeden z kibidi.
<laughs> Leży jeden z kibili.
Dawaj go bierzemy na kwadrat i go ruchamy w dupę.
<laughs> Dobra. No.
<laughs> E, zniknął.
<laughs> Łysego k***a.
Nie, nie zniknął.
No jest, bo oni się gują. Dawaj go, kurwa, dymamy.
<laughs> Ej, a pato, pat, pato co ci pokażę.
Dawaj go, kurwa. No.
Czekaj.
Co?
Spamuj spację. Jak będziesz tak przy suficie, jak tak się zdarzy, że jesteś przy suficie, to, to wyjdź z przystanku.
No.
O k***a, ty, tu przesadziłem, stary, przesadziłem. Wy- Rozjebię serwer.
Jak to? O, kur...
Rozjebię serwer jak chuj.
<laughs> o kurwa, czekaj, bo ja też...
Wiesz, gdzie ja wyleciałem? O, ty jest szybciej niż ja chyba.
O, widzę jak spadłeś, widzę jak... Nie, o kurwa, jeszcze lecę do góry. O kurwa, niedobrze, niedobrze, już nie widzę w ogóle mapy, ty.
Ja też nie widziałem przez chwilę.
Słońce widzę, słońce widzę. O dobra, lecę w dół, lecę w dół. Nie patrz w dół, nie patrz w dół.
dziesięć, dziesięć to za mało. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Siema. <laughs> Ale poszedł. Ej, najlepsze jest to, że zabiliśmy psa tutaj i każdy miał to w dupie.
No, <laughs> nikt na niego nie przyjechał.
Nikt się, nikt się łysym, ta, nikt się łysym nie zainteresował.
Dobra, idziemy dalej zabijać policjantów.
No czekaj, a nie za...
Noc oczyszczenia.
Czekaj, ja go zawijam do ciebie na kwadrat. Jak to mnie? Ej!
Gdzie ty jesteś, facet?
A ty?
No nie na, nie na ten most poszedłeś, co trzeba. Janek, umyj seloloka.
Dobra, dawaj, jesteś gotowy?
Dawaj, skradaj się, skra skradaj się w imieniu Polski Podziemnej.
Dobra.
Wydajemy wyrok.
Dobra.
Ja biorę prawego, ty lewego.
Ja, ja biorę, ja biorę tego po lewej, ja biorę tego po lewej, po lewej.
No, czekaj, poczekaj. W imieniu Polski Podziemnej.
O kurwa, on żyje.
Ej, żyje.
Dobra, już nie. Zabiłem chyba brata Benjiego, wiesz?
Ta, to on, kurwiel. Chodź, idziemy dalej zabijać. Nie wiem, gdzie jest dalej policja.
Ja też nie wiem. To jakbyśmy zaczęli strzelać?
Nie ma psów już na mapce. Nie, to już muszę zadzwonić. Wszyscy śpią, jest czwarta rano, ale...
No ale <laughs> bez przesady, kur... Nie, trzeba strzelić w kasynie i, i przyjadą psy, dobra, dawaj.
No i przyjadą psy tutaj. Już strzeliłem.
Ta dzwoni, kurwa.
No to nie dzwoni właśnie.
Leżysz mat... O, recep... recepcja dzwoni, recepcja dzwoni. O, jak się chowa, kurwa, frajer.
Nie dzwoni.
Ale dobra, zostawimy, zostawimy go, jadą.
Patrz, jadą, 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 jadą.
Dobra, wysiadaj, kurwa. O kurwa, ale ich kasujemy, ty.
Wanted dead or, or alive.
I on smutny jest.
Teraz zobaczmy, że...
<laughs> O Jezu, on jest przerażony. Ej, bije mnie.
No bo raz zobaczmy, że przyjechały psy.
Ej, bije, bije, bije mnie, ty. O, dzwoni, dzwoni.
O, dzwoń, dzwoń. Dobra, jadą, jadą.
O kurwa, ona wie, co się dzieje w ogóle?
Jedzie. E, wszedł do ciebie. Dwie baby wysłali.
<laughs> iks de.
Masakra w kasynie.
Ej, mordzia. Przepraszam.
<laughs> Nie, nie patrzyłem akurat.
<laughs> Przepraszam, ale zabijam nasz biznes cały.
Ten.
Ej, czemu ty mrugasz, kurwa? Dobra, ćpam wszystko, co mam.
A myślisz, że będzie działał na safe na przykład, kurwa, jak ten?
O kurwa. Ale jestem, w, ale jestem wkurwiony, ty.
Niech doda chłop trzydzieści update. Czemu on jara ten, ten koks z tego?
O kurwa.
Ze szluga.
O człowieku, jaki ja jestem wolny. Co jest? Nie wiem.
Ej, zrobiłem się biały w ogóle. What the shit?
Walę kreskę jeszcze. E, ty!
Zobacz, normalny kolor.
A Cox mi zniwelował wszystkie efekty.
Tak jak w prawdziwym życiu.
Mhm.
Marihuany.
Dobra, będę ćpał cały czas, aż się zaćpam, szczerze. <laughs> Będę cały kryształ palił, palił, aż nie, aż nie umrę. Zamykam, kurwa, ten biznes pierdolony. A wy mnie, kurwa, nie sprzedacie.
Dawaj, bo ja już śpię.
Chuj, szef się naćpał, odpierdala jakiś szajs, kurwa.
O, trzy naboje w zapasie.
O kurwa, strzelają do mnie, ty.
To chłopakom, chłopakom, puść to dziewczynkom.
A. Zabili mnie.
Sigo, ha, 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 sigo. Dobra, bo wychodzę stąd.
Ja ci proponuję zagrać, a może zagramy w tego Drug Dealer Simulator dwa.
What a great place. I really miss it sometimes, you know. A lot of good memories.
Nie wiem, mi w tym Schedule One po prostu grafika bardzo siedzi. Nie wiem, jest tak w chuj przyjemna.
No, to prawda. Ten Drug Dealer Simulator dwa to jest takie kurwa na jakiejś wyspie w ogóle. To mi się nie podoba. To nie jest miasto żadne takie.
Suchar na streamie wyzywa Olsze od Cweli, pozdro.
Ale no, się odważył, kurwa.
Messi, Messi mnie obrażał na tym. Na Instastory przed chwilą.
<laughs> Pamiętasz, że jak chciałeś wyjebać sucharowi?
Oj, pamiętam. Znaczy nie pamiętam.
Tak.
Pamiętam filmik.
Miałem gdzieś filmik z tego nawet. <laughs> Pamiętam, że wtedy że tego pierdolić i wsadzasz sobie rękę w gacie i mówisz tak, w sumie to szlachetne. <laughs> Że chcesz przyjąć w pierdol.
Nie, szlachetne było to, że nie chciał mnie uderzyć.
Ta, że ta, bo ty mówisz, wyjeb mi, wyjeb mi.
Że nie, że nie wykorzystał okazji.
Ta, wypierdol mi. No i mi wypierdol, wyjebiałem sobie polepie. Nie, nie będę cię bił. A co wsadza ręce w gacie i tak, tak se poprawia, no i mówi, w sumie to szlachetne.
Ale ja się napierdoliłem wtedy, człowiek.
No tak, no przecież człowieku taki <laughs> nakurwiony wtedy. O kurwa, oni se chyba przejebali tym. Tym, że pozwali, kurwa, Schedule One. Oni mają przytłaczająco negatywne przez półtorej koła opinii teraz.
A no.
Zesraliście się, bo ktoś zrobił ciekawszą grę o podobnej tematyce. Ta gra nie jest warta złotówki, boli was, że Schedule One odniosło sukces.
To są Polacy chyba ogólnie.
Nudzi wam się to o wiele szybciej niż Schedule? Też jest taka opcja.